Jakoś tak się złożyło, że na tym kanale nigdy nie miałem okazji zaprezentować Wam Volvo E X trzydzieści. Dziś nadrobimy tę kwestię i obok mnie od razu topowa odmiana Performance o mocy czterystu dwudziestu ośmiu koni mechanicznych, która pozwala przyspieszyć ze startu zatrzymanego w zaledwie trzy i sześć dziesiątych sekundy. W tym materiale szczegółowo omówię ten samochód i postaram Wam się doradzić, czy warto go zakupić. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Volvo E X trzydzieści to mały crossover segmentu B, który swoją stylistykę czerpie z ogromnego E X dziewięćdziesiąt, które właśnie debiutuje na rynku. Jest to również drugi model Volvo, który ma przeprojektowaną nitkę świateł dziennych, która wciąż oczywiście jest w kształcie młotu Tora, jednak teraz jest on podzielony na takie małe LEDowe sekcje. Nie prezentuje się to tak dobrze jak w większym E X dziewięćdziesiąt, jednak wciąż ma to swój styl, unikatowość w tym segmencie. Przód pojazdu ogólnie jest bardzo prosty, a więc nie mamy prawdziwej atrapy chłodnicy, tylko jeden wielki element z wtłoczonym emblematem Volvo na bokach. Prawdziwe przeloty powietrza, dodatkowy element w kolorze czarnym, dzięki czemu światła scalają się nieco bardziej z przednim zderzakiem. Na masce wyraźne przetłoczenia, a zderzak dwubarwny z wyraźnymi przetłoczeniami i to właśnie od dołu mamy prawdziwe wloty powietrza do chłodzenia układu napędowego oraz baterii. Linia boczna pojazdu to jest coś, co muszę przyznać, że niesamowicie mi się podoba w E X trzydzieści. Bardzo niewielki samochód, jednak już nawet przednie nadkola są fantastycznie zarysowane, dzięki czemu auto prezentuje się na znacznie większe niż jest naprawdę. Również wiele wyraźnych przetłoczeń, między innymi na drzwiach takie wklęśnięcie nadające bardziej sportowego charakteru, a z tyłu po pierwsze również napompowane tylne nadkole, linia szyb idąca ładnie do góry, słupek C z emblematem E X trzydzieści i również wyraźne przetłoczenie przedzielające tylne światła. W standardzie ten samochód w zupełnie podstawowej wersji wyposażenia oferowany jest felgami osiemnastocalowymi. Od średniego poziomu wyposażenia mamy felgi dziewiętnastocalowe, a opcjonalnie możemy mieć felgi dwudziestocalowe, jak w naszym dzisiejszym egzemplarzu. Również od średniego poziomu wyposażenia plus otrzymujemy czarne lusterka boczne, dwutonowe nadwozie z czarnym dachem, a opcjonalnie możemy mieć między innymi przyciemnione tylne szyby, aby auto prezentowało się jeszcze lepiej. Tył pojazdu jest unikalny na tle innych modeli szwedzkiej marki, między innymi dlatego, że tylne światła nie są ze sobą połączone, a więc element przy tylnej szybie jest przedzielony, nie jest fizycznie połączony z główną lampą, a więc na tle innych suwów Volvo jest to coś bardzo unikalnego. Tylne światła scalają się ze sobą dwoma czarnymi paskami, między nimi przeliterowany wielki napis Volvo, a także w tym miejscu mamy ukryty przycisk do otwarcia klapy bagażnika. Po lewej stronie oznaczenie modelu, zderzak podobnie jak z przodu, również dwubarwny, z ciekawym wykończeniem w formie takich pasków. Czujniki parkowania ukryte są bardzo nisko, dzięki czemu nie są one widoczne na pierwszy rzut oka. Oczywiście na klapie bagażnika dość duży czarny spoiler, a przechodząc do samego bagażnika, klapa oczywiście unosi się elektrycznie, a pojemność bagażnika z tyłu to trzysta osiemnaście litrów. A w nim po pierwsze minimalny próg załadunkowy, oczywiście obudowany plastikowym elementem. Po obu stronach mamy specjalne wnęki na dodatkowe rzeczy, jak na przykład apteczkę. Po lewej stronie oświetlenie w technologii LEDowej oraz gniazdko dwanaście woltów. Po obu stronach specjalne haczyki na zakupy, a jeśli zdecydowaliśmy się na opcjonalny hak holowniczy, przycisk do jego odblokowania również znajdziemy po lewej stronie. Podłoga bagażnika jest dwupoziomowa, a więc możemy ją obniżyć na niższy poziom i lepiej zagospodarować naszą przestrzeń, a pod nią jeszcze jeden dodatkowy mały schowek. Trójkąt ostrzegawczy ma swoje dedykowane miejsce pod półką bagażnika. Oparcia drugiego rzędu siedzeń składają się w proporcji czterdzieści do sześćdziesięciu, a po ich złożeniu otrzymujemy idealnie równą i płaską podłogę. Maksymalna pojemność bagażnika Volvo E X trzydzieści to dziewięćset cztery litry, jednak jest to samochód elektryczny i dodatkowy bagażnik znajdziemy również z przodu. Otwieramy go klasycznie jak maskę, ciągnąc dwa razy cięgno, a więc tak samo jak w modelach B M W. Następnie, gdy podniesiemy maskę, mamy tutaj dodatkową, miniaturową przestrzeń na drobiazgi, a więc na przykład na przewody do ładowania. Przestrzeń ma zaledwie siedem litrów, a więc nie robi to większego wrażenia.
Jednak na przewody do ładowania, ładowarkę czy na przykład apteczkę. Jest to miejsce, które bez problemu sprawdzi się jako dodatkowa przestrzeń bagażowa, którą nie zasypiemy naszymi bagażami, jeśli będziemy jechać gdzieś w dłuższą podróż. Wnętrze Volvo E X trzydzieści jest bardzo specyficzne i unikalne na tle innych modeli szwedzkiej marki. Jak widzicie, już sama deska rozdzielcza jest bardzo minimalistyczna. Nie mamy dodatkowego wyświetlacza za kierownicą. Wszystko robimy poprzez ten wielki tablet centralnie. Może nie jest jakoś specjalnie wielki na tle innych modeli oferowanych na rynku, jednak jak na Volvo jest to naprawdę ogromny tablet. Daleko za deską rozdzielczą znajdziemy ogromny soundbar Harman Kardon, który jest czymś naprawdę fantastycznym w tym samochodzie. Dźwięk, jaki on wydaje, jest naprawdę wyjątkowy na ten niewielki segment samochodów i naprawdę czuć tutaj premium w tej kwestii. Deska rozdzielcza wielowarstwowa, w dolnej jej części znajdziemy taki odstający plastikowy element, ale całkiem miły w dotyku. Tunel środkowy również bardzo minimalistyczny. Na jego końcu znajdziemy ładowarkę indukcyjną oraz miejsce na odłożenie drugiego smartfona. Nie mamy w nim miejsc na napoje, a one wysuwają się z podłokietnika. Jest to naprawdę wyjątkowe rozwiązanie i bardzo mi się podoba z uwagi na to, że jeśli nie potrzebujemy miejsc na napoje, one nigdzie nie zajmują nam przestrzeni i dodatkowo możemy, jeśli potrzebujemy tylko jeden, wysunąć tylko jeden. Tutaj również jest dedykowane miejsce na odłożenie smartfona, ponieważ miejsca na napoje są odgrodzone takim elementem, a więc jeśli wsadzimy smartfon, on się nie wsunie już dalej, tylko ma blokadę i możemy go mieć w ten sposób w tunelu środkowym. Jeśli chodzi o porty U S B, to nie są one nigdzie tutaj. Podłokietnik się już niestety nie otwiera. W tunelu środkowym mamy ukrytą przestrzeń i tutaj są dwa porty U S B typu C oraz dodatkowa przestrzeń do gromadzenia różnych rzeczy, jak na przykład karta do ładowania naszego samochodu. Jeśli chodzi o ilość miejsca, to jak na segment B jest go naprawdę bardzo dużo. Również korzystanie z pedału gazu powoduje, że nie uderzamy w ten tunel środkowy, nawet jeśli jesteśmy osobą wysoką. Ja mając metr osiemdziesiąt pięć bez problemu komfortowo jestem w stanie podróżować tym samochodem. Również na wysokość mieszczę się bez najmniejszego problemu. Same fotele mają po pierwsze wyjątkową tapicerkę, są aż cztery wzory do wyboru, a w naszym dzisiejszym egzemplarzu mamy tę ekowełnę i muszę przyznać, że prezentuje się to bardzo dobrze. Również jest to komfortowe. Same fotele oczywiście sterowane są elektrycznie w wielu płaszczyznach i całkowicie sterowane poprzez jeden przełącznik, a więc zarówno odległość, jak i kąt, jak i również kąt nachylenia siedziska. Gdy klikniemy guzik, mamy Tutaj specjalny skrót, przełączamy się między różnymi funkcjami, a więc jeden przełącznik zarządza różnymi rzeczami, a więc regulację pochylenia, regulację podparcia lędźwiowego czy regulacje podstawowe. To wszystko jest zarządzane poprzez jeden przełącznik i gdy do niego się przyzwyczaimy, jest to naprawdę wyjątkowo intuicyjne. W naszym dzisiejszym egzemplarzu również ogromny panoramiczny dach, do wnętrza wpada ogromna ilość światła. Jeśli chodzi o jakość materiałów, drzwi są miękko wykończone na górze, jednak bardziej twarde są niż miękkie. Niestety na dole już mamy twarde wykończenie, choć wykończenie schowków również bardzo ładnie ekologicznie takim szarym materiałem wykończone, a więc gdy coś wrzucimy do schowka, nie powinno to nam specjalnie hałasować. Podobają mi się również klamki, gdyż jest to jeden taki aluminiowy, metalowy element. Bardzo dobrze się to prezentuje, spójnie z wyjątkowymi nawiewami. Poświęćmy chwilę systemowi inforozrywki, ponieważ jest to Android Automotive, jednak mocno przeprojektowany względem tego, co widzieliśmy w innych modelach tej marki. W jego górnej części znajdziemy podstawowe informacje komputera pokładowego, a więc informacje, które normalnie wyświetlałyby się nam za kierownicą, a więc przełożenie, aktualna prędkość, stan naładowania i wszystkie inne podstawowe informacje od asystentów. Na stronie głównej po pierwsze nawigacja od Google i nawigacja Android Automotive różni się od tego, co możemy znaleźć na iPhone'ie czy na jakimkolwiek urządzeniu z Androidem, gdyż jest to wszystko spięte z naszym samochodem, a więc nawigacja wie po pierwsze, że jedziemy samochodem elektrycznym, po drugie wie, ile mamy prądu w akumulatorze, a więc jest w stanie zarządzać naszą trasą w oparciu o ładowarki, a więc planowanie drogi w podobnym stylu jak w samochodach na przykład Tesli. Auto wie, ile potrzebuje prądu, by dojechać do danego punktu. Jeśli mamy mniej prądu w akumulatorze, to będzie sugerować nam postoje, sama będzie dobierać ładowarki i tak dalej. W dolnej części mamy dwie dodatkowe aplikacje, a więc po lewej stronie muzyka, po prawej stronie telefon, gdy sparujemy nasze urządzenie mobilne. Oczywiście możemy korzystać z Android Auto oraz Apple CarPlay, jeśli nie chcielibyśmy korzystać z tego systemu całościowo i łączność jest bezprzewodowa w odróżnieniu od innych modeli Volvo. Po pierwsze, mamy tutaj Android Auto, a po drugie Apple CarPlay również jest bezprzewodowy, co nie jest spotykane w innych samochodach. W dolnej części znajdziemy dodatkowo skróty do innych aplikacji, centralnie również asystent głosowy, a po prawej stronie przyciski funkcyjne, w tym włącznik systemu kamer trzysta sześćdziesiąt, a także otwarcie schowka. Nie mamy tutaj fizycznego przełącznika. Aby otworzyć schowek, który jest centralnie, a nie z boku, musimy kliknąć przycisk w ekranie. Coś, co może być mocno irytujące. Jest to Android Automotive, a więc możemy zainstalować tutaj więcej aplikacji. W naszym samochodzie już jest zainstalowany YouTube, a więc możemy tylko i wyłącznie na postoju jednak oglądać filmy bezpośrednio, wykorzystując po pierwsze ten wyświetlacz, a po drugie fantastyczny zestaw audio. Jest sklep Play, więc jest wiele innych aplikacji do zainstalowania, w tym przeglądarka, w tym Spotify, i wiele, wiele więcej. Całościowo, jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, jest to bardzo unikalny projekt. Podoba mi się, minimalistyczny na tle innych modeli Volvo. Ma swój klimat, ma swój styl i całościowo jestem po prostu na tak. To, czego mi brakuje, to małego nawet wyświetlacza za kierownicą, abym nie musiał odciągać wzroku od jazdy, aby sprawdzić, jaka jest prędkość. W tym samochodzie nie ma head-up display, a więc nie mam tej informacji na szybie i ciągłe odwracanie głowy w kierunku wyświetlacza, aby sprawdzić, jaka jest prędkość, jest po prostu irytujące. Jednak oprócz tego wnętrze bardzo mi się podoba. W drugim rzędzie siedzeń Volvo E X trzydzieści niestety ilość miejsca, jak to na crossovera segmentu B, nie jest zbyt wielka, a więc na nogi, siedząc za sobą, jestem praktycznie na styk, na wysokość. Mam jeszcze troszeczkę miejsca, choć nie jest go zbyt wiele. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, oczywiście schowki w oparciach przednich foteli są, izofiksy w skrajnych miejscach, jednak niestety nie mamy podłokietnika w tym samochodzie. W drzwiach znajdziemy oczywiście dość duże schowki i są one wykończone takim samym materiałem jak z przodu, a więc prezentuje się to bardzo dobrze i również gdy coś wrzucimy do środka, nie wydaje to tak nieprzyjemnych dźwięków, jak po prostu gdy wrzucimy to do plastikowego schowka. A także na skraju kanapy znajdziemy takie minimalne jeszcze dodatkowe schowki na gromadzenie kolejnych dodatkowych rzeczy. W tunelu środkowym mamy taką mikropółeczkę na przykład na odłożenie smartfona, dwa porty U S B typu C i również w tunelu środkowym, podobnie jak z przodu, mamy regulację szyb bocznych, a także możemy gromadzić rzeczy w tunelu środkowym w tym samym schowku, który pokazywałem Wam z przodu. Jednak co ciekawe, ten schowek można wyjąć i dodatkowo mam bardzo ciekawy wzorek. To mi się bardzo podoba w tym samochodzie. Taki mały detal, jednak jest coś w tym naprawdę wyjątkowego, gdy mamy jednorożca, chmurki, drzewka i inne ciekawe wzorki. A mówimy o samochodzie marki Volvo. Jest to również samochód elektryczny, jak wspomniałem Wam wcześniej, a więc nie mamy niemalże tunelu środkowego, dzięki czemu ja mogę bez najmniejszego problemu usiąść na centralnym miejscu. Wciąż mam bardzo dużo miejsca na głowę, również na nogi mieszczę się bez większego problemu, choć gdy mamy ten fotel po prawej stronie tak ustawiony, to na prawą nogę może nie mam zbyt wiele miejsca, jednak na lewą jak najbardziej w porządku. Na stopy jest dość dużo miejsca, choć tunel środkowy jest tak niewielki, jeśli chodzi o jego długość, jeśli chodzi o tę przestrzeń pomiędzy tunelem środkowym a siedziskiem, że moja stopa się tam i tak by nie zmieściła, nawet gdybyśmy mieli wielki, masywny tunel środkowy. Jednak dla dzieci oraz osób, które nie mają tak ogromnych stóp jak ja, myślę, że będzie to bardzo pozytywna wiadomość, że nie ma tutaj tunelu środkowego i spokojnie zmieścimy się w trójkę osób w drugim rzędzie siedzeń. Oczywiście jest również oświetlenie w technologii LEDowej, są haczyki na zakupy, dodatkowy jeszcze haczyk na słupku B. Bardzo ciekawe wykończenie klamki, podobnie jak z przodu.
A materiały, tutaj jest troszeczkę miękkie wykończenie, jednak jest to bardziej plastikowe, jednak wciąż jak na ten segment, jak na tę cenę, wypada to, myślę, naprawdę bardzo dobrze, choć brakuje najbardziej podłokietnika. Przechodząc do danych technicznych Volvo E X trzydzieści, to jest ono dostępne łącznie w trzech wersjach napędowych. Topowa odmiana Performance wyróżnia się po pierwsze napędem na wszystkie koła oraz dwoma silnikami elektrycznymi. Łączna moc układu to aż czterysta dwadzieścia osiem koni mechanicznych i pięćset czterdzieści trzy niutonometry maksymalnego momentu obrotowego. Czysto teoretycznie ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego w zaledwie trzy i osiem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Bateria trakcyjna w topowych wersjach napędowych ma pojemność sześćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin brutto i sześćdziesiąt cztery godziny netto, co pozwala teoretycznie w tej topowej wersji napędowej przejechać nawet sześćset kilometrów w mieście, a w cyklu mieszanym do czterystu pięćdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. Szczegółowe dane techniczne oczywiście w tym momencie na ekranie, a teraz tradycyjnie przejdźmy do testu przyspieszenia czegoś, co może być naprawdę bardzo wyjątkowym doznaniem, gdy mamy wersję Performance. Nie ma w tym samochodzie żadnego specjalnego, dedykowanego trybu sportowego. Aby aktywować najlepsze osiągi, należy przejść do ustawień samochodu, następnie w zakładce Prowadzenie aktywować Performance All-Wheel Drive, a następnie możemy również wyłączyć kontrolę trakcji. A więc noga na hamulec, gaz podłogę. Oczywiście nic się nie dzieje. Hu, hu, hu. Jestem pod wrażeniem. Przejeździłem zarówno E X trzydzieści, jak i E X trzydzieści Performance już naprawdę wiele kilometrów. Jednak teraz sprawdzając, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego, jest to doznanie naprawdę bardzo wyjątkowe. Jeśli chodzi o same wrażenia z jazdy tym elektrycznym maluchem od szwedzkiej marki, to jest to naprawdę niesamowity samochód, szczególnie gdy mówimy o wersji z napędem na wszystkie koła. Jest to auto bardzo wyjątkowe, prowadzi się naprawdę niesamowicie, ma ogromnie niski środek ciężkości, przez co czujemy, jakbyśmy byli wręcz przyklejeni do drogi. Wygłuszenie, no, mogłoby być lepsze, jednak jeśli weźmiemy pod uwagę to, że jest to samochód, jakby nie patrzeć, sportowy, to nie powinien to być aż taki problem. Jazda dynamiczna <laughs> na rondzie, coś naprawdę wyjątkowego. A teraz standardowe drogi kręte. Cały czas mamy wyłączoną kontrolę trakcji i najlepsze osiągi.
Auto wciąż praktycznie jak przyklejone, gdzieś przy osiemdziesięciu pięciu dopiero samochód zaczynał troszeczkę przodem uciekać. Jednak wciąż wrażenia z jazdy naprawdę bardzo pozytywne. Jeśli chodzi o pracę zawieszenia, pięćdziesiąt na godzinę około. No, czuć te nierówności, jednak nie jest źle. Mniejsze nierówności przy wyższej prędkości również bardzo pozytywne. Zawieszenie to ogromna zaleta tego samochodu. To, jak on wybiera nierówności, to, jak on się prowadzi, to jest coś naprawdę, naprawdę wyjątkowego. Świetny samochód, jeśli chodzi o dynamiczną jazdę, gdy mówimy o topowej, ponad czterystukonnej wersji napędowej. Auto charakteryzuje się również bardzo niską ceną, gdy mówimy o zupełnie podstawowej wersji napędowej, podstawowej wersji wyposażenia. Dwa lata temu ten samochód zaczynał się od stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Teraz jest to już cena stu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych za podstawową wersję wyposażenia. Następnie wersja Plus to już jest wydatek na poziomie około stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Następnie dwadzieścia pięć tysięcy złotych dopłata do większej baterii oraz czterdzieści siedem tysięcy do napędu na wszystkie koła. Wersja wyposażenia Ultra z napędem na wszystkie koła w odmianie Performance to już jest wydatek niecałych dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, a więc jeśli chcemy mieć fantastycznie wyposażone auto z topowym układem napędowym, no cena robi się już dość wysoka, a do tego wciąż wyposażenie opcjonalne. W naszym samochodzie mamy ponad dwadzieścia tysięcy złotych w dodatkach, a więc właśnie przyciemnione szyby tylne, podgrzewane siedzenia przednie, podgrzewana kierownica, ta wyjątkowa jasno-szara tapicerka. To wszystko to są dodatki w tym samochodzie wciąż, nawet gdy mamy topową wersję wyposażenia Ultra. A więc cena końcowa na poziomie dwustu siedemdziesięciu tysięcy złotych za naprawdę niewielkiego crossovera segmentu B, elektrycznego. Oczywiście no fantastycznego, jeśli chodzi o osiągi, jeśli chodzi o napęd, jednak wciąż dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych za naprawdę niewielki samochód. Cena wydaje się być absurdalna. Nie jest to samochód dla każdego. To jest wersja dla kogoś, dla kogo cena nie gra już roli. On chce mieć ten samochód, bo mu się podoba. Chce mieć topowe wyposażenie i topowe osiągi. I w takim przypadku cena faktycznie może nie grać roli. Jednak jeśli chcemy mieć samochód na co dzień, to już mówimy o wersji wyposażenia Core lub Plus, może ewentualnie Ultra, jednak już ceny wtedy szybują faktycznie mocno w górę. Aby mieć dobrze wyposażony samochód z napędem na tylne koła, to trzeba jednak naszykować około dwieście tysięcy złotych. Nie jest to cena niska, jest to cena bardzo wysoka jak na tak niewielki samochód segmentu B elektryczny. Podwójna ciągła, mój drogi, tutaj jest i sześćdziesiąt na godzinę.
Nie, nieistotna kwestia, dobrze, pozdrawiamy kierowcę Audi. Jeśli chodzi o zużycie energii, według producenta ten samochód w takiej specyfikacji jak nasza powinien zużywać około siedemnaście i pół kilowatogodziny na każde sto kilometrów. Oczywiście jest to wynik mocno niewykonalny. Gdy będziemy jechać bardzo spokojnie w mieście, możemy uzyskać wyniki na poziomie może osiemnastu i pół, dziewiętnastu kilowatogodzin na każde sto kilometrów. Jednak to jest wersja performance. Tutaj mając napęd na wszystkie koła, mając ponad czterysta koni mechanicznych, zachęca to do dynamicznego startu, nawet do tych pięćdziesięciu na godzinę ze świateł. Jednak w mieście chcemy wykorzystać moc tego samochodu w większości przypadków i wtedy faktycznie to zużycie energii wzrasta już do bardziej wyników na poziomie dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu kilowatogodzin na każde sto kilometrów, a więc realnie jesteśmy w tym samochodzie w stanie przejechać około trzysta kilometrów, gdy będziemy korzystać z jego możliwości. Jeśli się postaramy, myślę, że w mieście możemy celować w wyniki na poziomie trzystu pięćdziesięciu do czterystu kilometrów na jednym ładowaniu, co zdecydowanie odbiega od tego, co podaje producent. Wyniki na poziomie sześciuset kilometrów może byłyby wykonalne w podstawowej wersji napędowej z większą baterią i z napędem tylko i wyłącznie na tylne koła. Jednak mając taką specyfikację jak tutaj, niestety, no niestety nie jest to po prostu wykonalne. Wciąż samochód naprawdę wyjątkowy. Cena jest dość wysoka, jednak to, co oferuje ten samochód, troszeczkę niweluje tę wysoką cenę. Auto jest fantastycznie zrobione, fantastyczny również projekt, wyposażenie może być również naprawdę genialne. A więc około dwieście tysięcy złotych za samochód elektryczny, który możemy naprawdę bardzo sprawnie ładować, co jest istotną kwestią w przypadku samochodu elektrycznego. Wciąż, pomimo że mówimy o zaledwie crossoverze segmentu B, bagażnik jest jak najbardziej do przyjęcia. Podoba mi się również fakt i dla mnie ogromną zaletą tego auta jest fakt, że mamy przedni bagażnik. Niewielki, siedem litrów, zmieścimy tam ładowarkę. Jednak właśnie mamy możliwość odseparowania tego kabla do ładowania od głównej części bagażowej, a więc nie muszę go szukać pomiędzy swoimi rzeczami. Jeśli zapakowałbym się gdzieś na jakiś dłuższy wyjazd, nie muszę go szukać dojeżdżając do miejsca docelowego. Mam go zawsze pod ręką z przodu, a więc podłączenie tego samochodu do wolnego ładowania, zawsze mam przewód pod ręką. Całościowo samochód mi się bardzo podoba. Jest on wyjątkowym autem, którym miałem okazję jeździć przez dwa miesiące w wersji podstawowej, jeśli chodzi o napęd, jednak z mocniejszą, większą baterią, a odmiana Performance Zupełnie inne spojrzenie na ten samochód. Nagle zmienia się on w niesamowicie dynamiczny, mały crossover elektryczny, który, gdy tylko chcemy, może nas wcisnąć w fotel i przyspieszyć do stu kilometrów na godzinę z każdej prędkości bardzo, bardzo sprawnie. Gdyby on tylko zużywał troszeczkę mniej prądu, wtedy myślę, że byłby samochodem, który bez najmniejszego problemu byłbym w stanie Wam polecić do codziennej jazdy w mieście. Jednak biorąc pod uwagę jego niewielkie wymiary, to stosunkowo to, ile on zużywa prądu, jest po prostu dość wysokie. Cena może nie jest okazjonalna, może nie jest okazyjna, jednak jak na samochód elektryczny, który jest, jakby nie patrzeć, marki Volvo, może i produkowany wciąż jest w Chinach i dopiero niedługo ruszy produkcja w Belgii. Może i on bazuje na płycie podłogowej Geely i jest praktycznie dokładnie tym samym co Smart czy Zeekr. Jednak całościowo jest to Volvo, jest to samochód, który, któremu możemy ufać, który jest fantastycznie zrobiony i oferuje we wnętrzu naprawdę bardzo dużo. W topowej wersji Performance auto naprawdę wyjątkowe. A więc całościowo jest on droższy niż niejeden konkurent, jednak to, co dostajemy, nagradza tę troszeczkę wyższą cenę niż konkurenci. Oczywiście nie jest to samochód idealny, wiele kwestii jest na siłę utrudnione, jeśli chodzi o sam projekt. Jak na przykład ten schowek centralny. Dla mnie to jest nielogiczne, że ja muszę kliknąć w wyświetlaczu przycisk, żeby otworzył mi się schowek. I dlaczego on jest tu, a nie tam. Jednak to są takie niuanse. Całościowo samochód jest naprawdę rewelacyjny. Jeśli zastanawiacie się nad samochodem elektrycznym, crossoverem segmentu B, to myślę, że jest to jedna z najlepszych propozycji. A w wersji zupełnie podstawowej jest to również jedna z najtańszych propozycji aktualnie na rynku. Może nie oferuje bardzo dużo, jednak wciąż otrzymujemy, jakby nie patrzeć, Volvo. A więc możemy czuć się pewnie w tym samochodzie, co jest od lat ogromną zaletą tych samochodów. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat Volvo E X trzydzieści w sekcji komentarzy poniżej i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć!